Chcesz być sexy? Kup tą oto spódniczkę. Cudowna, słuchajcie dziewczyny. Przepiękny model z takim wyższym, wyszczuplającym pasem. Cudowna, z takiego materiału, który ściąga nam właśnie, zobaczcie, z takimi pięknymi ozdobami. Cudowne kiesze, te guziczki z takimi pięknymi raucikami, ozdobna. Spódniczka jest plisowana, więc ślicznie układa nam się nie tylko na przodzie, ale też na tyle. Zobaczcie, no cudowna minióweczka. Do kozaczków jak znalazł. Słuchajcie, przepiękny model, elastyczna, dostępna jest w rozmiarach, tak jak normalnie kupujecie, S M, L, X L. Przepiękna jakość, elastyczna i tak, ze mnie macie kolor tutaj beżowy. Tu czarna, tu biała, a tu kaki.